Zakup samochodu używanego to zawsze ekscytujący moment. Ale czy wiesz, jak zabezpieczyć się przed skutkami awarii, które powstaną po zakupie auta? I tu właśnie przychodzi GetHelp, gwarancja na auta używane. To gwarancja chroni Cię przed skutkami awarii, które powstaną po zakupie auta używanego. W GetHelp mamy do wyboru 4 pakiety gwarancji. Classic, Optimum, Grand i Master. A która gwarancja jest odpowiednia do Twojego auta? Posłuchaj. Gwarancja Classic. Podstawowa gwarancja na naprawę silnika i skrzyni biegów. Swoim zakresem obejmuje 28% awarii mechanicznych, a jej suma gwarancyjna to 5000. Następnie mamy gwarancję Optimum. Jest to gwarancja dedykowana do aut z silnikiem benzynowym. Swoim zakresem obejmuje 67% awarii mechanicznych, a jej suma gwarancyjna to 20 tysięcy. Przyszła pora na gwarancję Grand. Gwarancja, która swoim zakresem obejmuje aż 100% uszkodzeń mechanicznych. Między innymi układ doładowania, układ wtryskowy, układ oczyszczania spalin. A jej suma gwarancyjna to 30 tysięcy. I gwarancja Master, gwarancja dla najbardziej wymagających klientów, która obejmuje swoim zakresem nie tylko uszkodzenia mechaniczne, ale również układ elektryczny, elektroniczny, multimedia, nawigację, systemy komfortowe. A jej suma gwarancyjna to 40 tysięcy. Gwarancja Master dostępna jest dla aut do 150 tysięcy przebiegu i do 7 lat. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące naszych gwarancji, tego jak zgłosić awarię, jakie masz możliwości rozszerzenia swojej gwarancji, bądź po prostu gdzie kupić auto z gwarancją, napisz do nas na maila pomoc@gethelp.pl lub zadzwoń pod numer 515 110 120. Chętnie odpowiemy na każde Twoje pytanie.